Redaktor naczelny miesięcznika Nowa Technika Wojskowa jest z nami, Mariusz Cielma. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Zapad dwa tysiące dwadzieścia pięć, a więc jak wspomniałem, wspólne manewry Rosji i Białorusi zgodnie z planem rozpoczęły się w piątek dwunastego września i miały potrwać do dzisiaj. Zacznijmy od tego, jak pan odczytuje znaczenie tych manewrów dla regionu. Czy to jest prężenie muskułów przez Rosję i Białoruś? Chociaż to też można by postawić znak zapytania, biorąc pod uwagę rozmiar tychże. Czy to jest testowanie potencjalnej reakcji Polski, krajów NATO, nastrojów? Czy to jest przymiarka do eskalacji napięć między Rosją a Zachodem? Jak pan to widzi?
No pewnie do takiego wspólnego worka moglibyśmy wrzucić wszystkiego, co po trochu przynajmniej, co pan, co, co pan wymienił. Jest to na pewno też i prężenie muskułów. Ja wiem, że w Polsce zwraca się głównie uwagę, ilu żołnierzy ćwiczy oficjalnie, ilu żołnierzy białoruskich, rosyjskich ćwiczy na poligonach, <clears throat> przede wszystkim w Białorusi, ale rosyjski resort obrony w swoich przekazach bardzo dużo mówi o Zapadzie, który jest prowadzony bardzo daleko od Białorusi, choćby na, na wodach arktycznych, co, co, co jasno pokazuje, o jakiej skali przedsięwzięciu rozmawiamy. Po prostu Federacja Rosyjska, no bo ona jest tutaj głównym tym organizatorem ćwiczeń, Białorusini są przede wszystkim gospodarzami i współuczestnikami na, na, na swoim terytorium, to Federacja Rosyjska no, prowadzi całą gamę mniejszych, większych ćwiczeń, ćwiczeń z przerzutu wojsk, nawet na, dale, na, nawet na Dalekim Wschodzie, chociaż tamte tylko tak pośrednio zaliczam do, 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 do tych naszych ćwiczeń, ale jeśli ktoś sobie przypomni, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w ramach ćwiczeń Zapad dwa tysiące dwudziesty pierwszy to właśnie z Dalekiego Wschodu przyjechały armie, żeby później atakować <clears throat> Kijów, no to, no to wie, że trzeba wpinać w to także te, te różne ćwiczenia rosyjskie z przerzutu wojsk, więc dlatego mówię, to jest prężenie jednak muskułów.
No właśnie.
Najgorsze jest to, że to nie tylko prężenie muskułów, ale no jednak rozgrywanie scenariuszy, które, tak jak słyszałem, no są, mogą być potencjalnie no bardzo złymi dla nas wiadomościami, bo Federacja Rosyjska, tak na tyle, na ile nawet te informacje są dostępne <clears throat> w, w mediach społecznościowych, ogólnie w mediach za naszą, za naszą granicą, no, ćwiczy ataki samolotami bombowymi w infrastrukturę krytyczną, punkty dowodzenia, wykonuje desanty spadochronowe. No, powiedzmy sobie szczerze, nie robi tego, żeby nie, nie ćwiczy desantów <clears throat> z myślą o obwodach na, na terytorium swojego kraju, Białorusi, tylko myśli o, o wschodniej flance.
Mhm. No właśnie ja spotkałem się z dwoma postawami, dwoma interpretacjami tych zdarzeń, przygotowując się do dzisiejszej rozmowy. Z jednej strony trochę to, o czym pan mówi, czyli że te ćwiczenia, te konkretne ruchy pojawiają się nie bez powodu, a z drugiej strony trochę podawanie w wątpliwość, trochę pan też o tym wspomniał, liczebności tych manewrów, to, że tam było około trzynastu tysięcy żołnierzy, o ile dobrze pamiętam.
Tak, to prawda. Ja tylko dodam taką wrzutkę, że te trzynaście tysięcy pojawia się nie bez powodu, bo ma to pewne związane z tym zobowiązania międzynarodowe.
No i że to bardziej jest od, oddział... Aha.
Muszą się pojawić obserwatorzy na takich ćwiczeniach i faktycznie tacy obserwatorzy byli, między innymi ze Stanów Zjednoczonych.
Aha, o to też chciałem zapytać. To jest, rozumiem, zupełnie naturalne, że Amerykanie tam się pojawiają, mimo tego, że jakby są to... Duże to będzie uproszczenie, ale raczej skonfliktowane frakcje. No, były też tam delegacja z krajów NATO, Turcja i Węgry. Może to wywoływać pewien znak zapytania.
No jednak no, przyzna pan, przyznacie państwo, że dosyć wybiórczo zostały wskazane te delegacje. Amerykanów, no myślę, że, że wskazano po to, no, żeby jednak no, podtrzymać te, te relacje z administracją i Donalda Trumpa, z Białym Domem, no bo widać, że z naszej perspektywy, z perspektywy europejskiej potrzebowalibyśmy przynajmniej tego politycznego wsparcia na mocniejszym poziomie, bo przynajmniej amerykańskie wojsko robi dalej to, co, co ma robić. Natomiast no, pozostali członkowie z NATO, tak, tak jak pan wspomniał, no to Turcja, która no, robi dużo interesów <clears throat> z Federacją Rosyjską, Węgry też, też nie trzeba przypominać, no i cała masa państw, obserwatorów z, bardzo dużo z Azji. To jest taka pewna gra. To, to, to żaden problem, nawet w Polsce być może nawet takie coś będzie przeprowadzone, przywieźć chętnych attasze wojskowych na poligon, pokazać im, jak żołnierze biegają, strzelają, a, a, a jakiż to problem? Tu chodzi o cały kontekst tego wszystkiego, co się dzieje w różnych miejscach Federacji Rosyjskiej, tego, do czego oni się przygotowują, przygotowują od od lat, przynajmniej kilkunastu. Widzimy, że Zapad może być wykorzystany do, także do agresji, więc nie bez powodu w tym samym czasie Wojsko Polskie i sojusznicy no, wyprowadzono kilkadziesiąt tysięcy naszych żołnierzy, że tak powiem, w teren. Jest to oczywiście z naszej strony też pewien pokaz, pokaz siły, ale to wiąże się też z praktycznymi takimi decyzjami, bo pod pretekstem, tak to nazwijmy, albo pod pod kątem ćwiczeń nie ma urlopów, wojsko sprawdziło sprzęt, więc jest to jakiś mniej formalny poziom, taki element przygotowania też tutaj Wojska Polskiego do, nie daj Boże, jakiejś prowokacji.
Mhm. No dobrze, to jak na podstawie tych manewrów ocenia pan kondycję wojskową Rosji i Białorusi?
Znaczy generalnie uważam, że te manewry, przynajmniej to, co jest prowadzone na terytorium Białorusi, no nie ma jakiegoś istotnego kontekstu militarnego pod względem zagrożenia tym razem, że w trakcie tej edycji może coś się wydarzyć. Oczywiście mówię o, o jakichś aspektach wojskowych, nigdy nie możemy wykluczyć jakiejś prowokacji w wykonaniu służb specjalnych i tak dalej. To, to myślę, że to mamy sporo takich różnych przekazów. Wiele doświadczyliśmy, nawet i choćby z podpaleniami innymi, i innymi tematami. Sami Rosjanie zauważają, że skala rosyjskiego zaangażowania w te ćwiczenia w Białorusi nie jest duża. Mało tam jest trochę takich wyciągniętych wniosków z tego, co się dzieje w wojnie w Ukrainie. No bo jeżeli, ja mówiłem o tych bombowcach, ale jeżeli one wykonują misję zrzucając klasyczne bomby, to sama ta sfera internetowa, prorosyjska w Rosji, no trochę tak stuka się w głowę, co, co ich armia ćwiczy w ramach ty, tych, tych manewrów. Ale tutaj nie można tylko patrzeć na to, że z tych tam kilku bombowców spadają klasyczne bomby na poligonie, ale trzeba wziąć pod uwagę, że cała, cała gama rozgrywa się w sztabach, rozgrywa się na komputerach, w programach symulacyjnych, trwa zgrywanie tego całego systemu, więc jeśli będzie trzeba, no to niestety pod tymi bombowcami będą rakiety, tak jak co jakiś czas widzimy to, <clears throat> widzimy to w, w Ukrainie. Więc tej edycji moim zdaniem pod względem wojskowym nie powinniśmy się obawiać, co nie znaczy, że, że to nas powinno uśpić. No, mamy nadto dowodów, w ogóle to wtargnięcie dronów traktuję jako element ćwiczeń Zapad. To się zaczęło na chwilę.
No właśnie o to też miałem zapytać, tak.
Tak, to się zaczęło na chwilę przed tą, tą fazą aktywną ćwiczeń. To, to było, to, to można łatwo wpisać właśnie w taką próbę infiltracji polskiej przestrzeni powietrznej przez drony, a później można sobie łatwo wyobrazić kolejne scenariusze. Wlatują drony, a po nich w przypadku konfliktu kolejne fale samolotów już załogowych, <clears throat> pocisków rakietowych. Więc ja bym to traktował oczywiście, no, na pewno było wiele powodów, od, od choćby jakiejś próby tutaj skłócenia na poziomie politycznym naszych władz, e, jakieś próby zasiania e, niepewności co do bezpieczeństwa Polaków, to, to chyba trochę zauważamy. Musimy nad tym na pewno popracować. No i też musimy popracować nad naszym, jeżeli ja akurat zajmuję się bardziej tą sferą wojskową, musimy bardziej popracować jednak nad bezpieczeństwem naszej przestrzeni powietrznej i, i granicy szeroko rozumianej.
No właśnie, to zostanę na moment przy tym wątku. Czego można się było dowiedzieć o Polsce po tym, jak zareagowaliśmy na te drony?
Dla mnie kluczowe, dla mnie kluczowe jest, że, że była reakcja, że zdecydowano się e, użyć uzbrojenia e, i, i to jest dla mnie punkt pierwszy. Punkt drugi, że zauważyliśmy bardzo dużą reakcję, zauważalną, e, istotną, także pod względem praktycznym dla nas pożyteczną ze strony sojuszników. W zasadzie na drugi dzień nikt nie czekał na deklarację sekretarza generalnego NATO, e, generała Grynkiewicza, jako stojącego na czele tej wojskowej części sojuszu, tylko kraje już no, pierwszego dnia po tym wydarzeniu, poszczególne kraje, bo no, trzeba pamiętać, NATO to jednak armie narodowe, a samo NATO swojej armii nie posiada. <clears throat> Poszczególne kraje przekazały informacje, co, co chcą, czym chcą wesprzeć tutaj polski system. Natomiast no, nie da się ukryć, trzeba też powiedzieć pod względem takim krytycznym to, że my Za, oczywiście zareagowaliśmy w strefie nadgranicznej, to nawet na tych mapach widać, że w, w pewnym obszarze te drony spadły w pobliżu granicy, ale jednak duża część rozsiała się po Polsce i to jasno pokazuje, że musimy popracować nad tym, żeby więcej widzieć, bo decyzje potrafimy podjąć, ale musimy więcej widzieć i mieć trochę więcej narzędzi, często dedykowanych do tego, żeby zwalczać takie drony, bo oczywiście lecą, tym razem przyleciały drony głównie ze sklejki i styropianu, <clears throat> ale w przyszłości mogą przenosić również jakąś głowicę bojową, a po Ukrainie widzimy, że to mogą być nawet prawie stukilogramowe głowice bojowe, więc to są już naprawdę duże, duże zagrożenia.
Mhm. To wrócę jeszcze do tego, co się działo później, czyli konkretnie manewrów Zapad. Poprzednie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku były jednym z elementów przygotowujących wojska rosyjskie do inwazji na Ukrainę w lutym dwudziestego drugiego roku. Nie wszystkie wojska i sprzęt wróciły do koszar. Pan po części o tym już wspominał, że wykorzystano je do inwazji na Ukrainę. Jak bardzo analogicznego scenariusza powinniśmy się obawiać w tym przypadku?
W tym roku, no, tak jak wspominałem, raczej moim zdaniem oczywiście nie powinniśmy mieć obaw pod względem, że to, co, co, co teraz dzieje się na poligonach głównie białoruskich, w obwodzie królewieckim, że to jakoś się przełoży na przykład na bezpieczeństwo takie już fizyczne, wojskowe przesmyku suwalskiego. Oczywiście tym, tym razem, ale wojskowi, nasi wojskowi, dowództwo operacyjne, oprócz pilnowania granicy i, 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 i prób szukania tych dronów, to także zajmuje się analizą tego, co się dzieje <clears throat> w, w ramach ćwiczeń Zapad, bo wszyscy mają tego świadomość, że takie ćwiczenia są najlepszą okazją, żeby zmylić, że tak powiem, sąsiada pod pretekstem, że my tylko prowadzimy ćwiczenia, tak naprawdę przygotowywać się do, do przeprowadzenia jakichś działań bojowych. Dlatego podpatruje się zwykle i, i to tak podpatrywano też w ramach Zapadu dwa tysiące dwudziestego pierwszego, podpatruje się, czy na przykład nie rozwijają szpitali polowych, takich pod względem faktycznym, a, a nie tylko jakaś imitacja.
Mhm.
Ile, ile jedzie transportów tych środków bojowych, czy amunicja jedzie tylko na kilka dni ćwiczeń, czy jedzie na dwa miesiące wojny. Więc w dobie, że tak powiem, słuchania wszystkiego w eterze, używania satelitów do podpatrywania tego, co dzieje się na Ziemi, <clears throat> my myślę, że mamy świadomość, raczej nie grozi nam takie zaskoczenie, że, że ktoś fizycznie będzie chciał zająć przesmyk suwalski. Na pewno nie, moim zdaniem oczywiście nie, nie tym razem, ale to mówię, to, to co wszystko wymieniłem, to jest tak naprawdę do odhacze, odhaczenia, do sprawdzenia, weryfikowania przy każdej aktywności Rosjan w regionie.
I tu postawimy kropkę. O manewrach białorusko-rosyjskich Zapad dwa tysiące dwadzieścia pięć rozmawiałem z redaktorem naczelnym miesięcznika Nowa Technika Wojskowa Mariusz Cielma był naszym gościem. Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję za zaproszenie, dziękuję bardzo.
Radio Nowy Świat.
Pion i poziom.